Było już o tym, co Genshinowi wyszło, to teraz może powiedzmy sobie o tym, co mu nie wyszło. Trochę tego było i miałem problem z tym, aby wybrać 5 największych wpadek Genshina w tym roku, ale myślę, że mogło mi się udać. Wiadomo, że dużo tegorocznych wpadek jest związanych z Natlanem, pewnie każdy się tego spodziewa. Ale żeby nie wyszło na to, że mówię, że wszystko co złe w Genshinie to Natlan, to postarałem się też wybrać kilka niewypałów ze wcześniejszych aktualizacji, jeszcze z 4 na początku. Oczywiście zachęcam do zostawienia lajka, suba oraz komentarza. Z czysto informacyjnych rzeczy powiem jeszcze, że ten film jest subiektywny, a kolejność występowania tematów nie ma znaczenia. A teraz przejdźmy już do materiału. Zacznijmy może od postaci. Ale nie tych natlanowych, których moglibyście się spodziewać. Mam tu na myśli inne postacie. O natlanowych postaciach jeszcze będzie, ale w tym filmie chciałem się skupić na trochę innych bohaterach, czy może bardziej bohaterkach. Bo w 2024 dostaliśmy dwie postacie, które przyjęły się, żeby nie przesadzić, bardzo słabo. Ich sytuacja jest na tyle zła, że są one dwoma najrzadszymi postaciami w Genshinie. Mówię tu oczywiście o Chiori oraz Sigewinne. Obie te bohaterki wyszły w tym roku i obie zostały nie najlepiej przyjęte. Zgaduję, że ich banery także słabo się sprzedały. Ale czemu tak jest? No wpływa na to wiele czynników, jak na przykład położenie banera, które w obu przypadkach było brutalne, lore postaci, które także dla wielu nie było zbyt interesujące, lub po prostu siła. Zarówno Chiori, jak i Sigewinne są raczej słabszymi postaciami z wieloma zamiennikami. Obie te bohaterki bardzo potrzebują konstelacji, aby więcej robić, co jest bardzo źle odbierane przy postaciach pięciogwiazdkowych. Obie specjalizują się w raczej wąskim zakresie drużyn i może Sigewinne nie jest pod tym względem aż taka zła, to Geo Chiori ma już z tym problemy. Już o tym wspominałem, ale te bohaterki wcale nie są potrzebne. Jeśli ma się Jean lub Kokomi, to Sigewinne jest niestety zbędna. Tak samo Chiori nie jest aż tak potrzebna, jeśli ma się na przykład Albedo. Obie te postacie zostały zdesignowane stricte pod jedną postać, więc jeśli nie ma się Furiny w przypadku Sigewinne albo Navi u Chiori, to te postacie są w ogóle nieinteresujące pod względem tego, co mogą nam zaoferować. Po wymienieniu tych wszystkich wad, zarówno Sigewinne, jak i Chiori, pewnie możecie już zauważyć, że te postacie są raczej niedopracowane. Zostawiają one trochę do życzenia i zapewne dla wielu były one rozczarowujące. Zdecydowanie można powiedzieć, że te dwie postacie to dwie duże i bolesne wpadki Genshina w 24.
To, co bardzo dało mi się we znaki w tym roku, to zdecydowanie natlanowe deadline'y. Region ten wprowadził kompletnie nową mechanikę specjalnych nagród za eksplorację oraz robienie Archon Questów. Poza tymi zwykłymi rolkami oraz primogemami, za ukończenie jakichś celów w określonym czasie dostajemy jeszcze dodatkowe primogemy. Aktualnie w grze są te deadline'y za eksplorację, ale we wcześniejszych aktualizacjach były jeszcze takie za zrobienie Archon Questów. Za eksplorację możemy zgarnąć dodatkowe 400 primogemów, a za zrobienie Archon Questów 500. No i fajnie, że gra daje nam dodatkowe możliwości na zdobyciu kilku primo, ale nie podoba mi się to, że jest to w takiej formie. Przez to, że po jakimś czasie te eventy znikają, do Genshina zostały dodane istne deadline'y, w których musimy się wyrobić z tą eksploracją czy questami. Przez to tak naprawdę nie można już grać w tą grę własnym tempem, tylko musimy skupiać się na tym, na co wskazuje HoYoverse, czyli na nowym kontencie. W aspekcie eksploracji, w moim przypadku mam jeszcze inne niezeksplorowane regiony. Wolałbym się skupiać właśnie na nich, aby nadrobić te regiony, na których mam jeszcze niskie procenty. Przed Natlanem chociażby eksplorowałem sobie pustynię, bo jeszcze tego nie robiłem i mam tam dużo skrzynek do otworzenia. Ale przez te nowe deadline'y jestem zmuszany do tego, aby skupiać się na Natlanie, zamiast na tym, co mam do nadrobienia. Podobnie z Archon Questami. Już od dawna chcę sobie zrobić story questy kilku postaci, ale teraz znowu jest to spychane na drugi plan, przez to, że muszę się skupiać na tych natlanowych Archon Questach, na których są deadline'y. Oczywiście możesz je pominąć, ale to wiąże się z tym, że stracisz wiele możliwych wishy i chyba każdy jest chętny, aby je dostać. Naprawdę mi się nie podobają te deadline'y. Mogliby zostawić te nagrody bez nich i nikt by na tym nie ucierpiał. Mogliby zrobić te eventy z primogemami bez limitu czasowego, dzięki czemu każdy mógłby grać w Genshina własnym tempem. Teraz niestety jest to niemożliwe, co jest moim zdaniem bardzo złe. A to, co bezpośrednio idzie za tymi nagrodami i deadline'ami, to funkcja Quick Startu. Jeśli oglądaliście moje poprzednie filmy, to już na pewno wiecie, o co mi chodzi, ale jeśli nie, to to wytłumaczę. Quick Start to funkcja, która bezpośrednio celowała w nowych graczy. Umożliwiała im ona przeskoczenie wszystkich Archon Questów, aby zacząć te natlanowe. Funkcja ta była dostępna po skończeniu fabuły w Liyue, więc Quick Startem dało się pominąć wszystkie Archon Questy z Inazumy, Sumeru oraz Fontaine. Zapytacie, czemu coś takiego zostało dodane? No właśnie przez te deadline'y. Quick Start powstał po to, aby nowi gracze nie byli wykluczeni z tych primogemów za przechodzenie natlanowych Archon Questów.
No i z jednej strony ta zmiana jest jak najbardziej na plus, ale z drugiej Quick Start to moim zdaniem jedna z najgorszych optymalizacji w historii Genshina. Przez tą funkcję nowi gracze pominą większą i najlepszą część Genshinowej fabuły, a kiedy będą już w tym Natlanie po użyciu Quick Startu, to zaspoilerują sobie wszystko. Archon Quest z 5.1 to już absolutna bomba, która spoileruje całą wcześniejszą fabułę. Oczywiście, że nowsi gracze będą robić te questy w pogoni za darmowymi primogemami, a podczas tego właśnie zaspoilerują sobie najlepsze regiony Genshina pod względem fabuły. Fontaine i Sumeru to już moim zdaniem peak i te regiony rzucają naprawdę mocne bomby fabularne. No ale który nowy gracz by zwracał na to uwagę, kiedy można dostać darmowego tenpula? Quick Start to funkcja, która po prostu żeruje na nowych graczach, którzy nie są świadomi tego, że użycie jej zepsuje im całą fabułę tej gry. Bo nie oszukujmy się, jeśli ktoś będzie przechodzić Genshina w kolejności Mondstadt, Liyue, Natlan, Inazumę, Sumeru i Fontaine, to w żadnym stopniu nie będzie mieć z tym takiego doświadczenia, jakby robił te regiony po kolei. To, co normalnie byłoby mind-blowing, na takiej osobie by nie robiło wrażenia, bo przecież już o tym wiedziała. A to przez to, że użyła wcześniej Quick Startu i wszystko sobie zaspoilerowała. Dlatego moim zdaniem ta funkcja to bardzo zła rzecz, która została wprowadzona do Genshina i niestety wiele osób z niej skorzystało. Zachęcam do obejrzenia filmu z karty, w którym szerzej opisuję problem tej funkcji. A teraz przejdźmy już do czwartej wpadki, która dla mnie wcale nie jest wpadką, ale widzę, że wiele graczy na to narzeka, więc muszę tutaj o tym wspomnieć. A jest to najnowszy endgame'owy tryb dodany w tym roku, Imaginarium Theater. Myślę, że oczekiwania co do niego były całkiem spore, bo miał to być pierwszy endgame'owy tryb oparty o walkę od czasu Abyssa. Zakładam, że wielu już on męczył, gracze czekali na jakiś nowy, odświeżony tryb. Ale ku ich niezadowoleniu Imaginarium Theater nie sprostał oczekiwaniu wielu osób. Przeczytałem już naprawdę masę komentarzy krytykujących ten tryb, więc zdecydowanie można powiedzieć, że został on słabo przyjęty od strony społeczności. Ich największe zarzuty to przede wszystkim to, że jest on zbyt zależny od postaci i to, że jest on po prostu za łatwy. Popularna jest opinia mówiąca o tym, że aby przejść ten tryb, wystarczy mieć dużą ilość zbudowanych postaci i że jest to jedyna rzecz, która się liczy w tym trybie. Widziałem komentarze narzekające na to, że ten tryb jest tak prosty, że wystarczy użyć trialowych postaci i już można go na luzie przejść. Gracze niezbyt przychylnie patrzą też na mechanikę rotacyjnych żywiołów przez którą trzeba mieć jeszcze więcej zbudowanych postaci, aby w ogóle zagrać w ten tryb. Aby załagodzić te wszystkie opinie, HoYoverse postanowiło dodać dodatkową trudność, która miała być tą cięższą opcją dla tych, dla których zwykły hard mode był za prosty. Ale znowu nie zostało to chyba przyjęte za dobrze. Natknąłem się na komentarz mówiący o tym, że Visionary Mode to już przesada z tym, ile postaci potrzeba, aby w niego zagrać. I że ta rotacja z chociażby Tulpą jest już za ciężka. Więc możliwe, że HoYoverse nawet tym dodatkiem nadal nie trafiło w punkt i źródło problemu. Wiele osób mówi, że Imaginarium Theater jest złym trybem już od podszewki i jego założeń. Opinii na jego temat jest bardzo dużo, ale łączy je jedna rzecz. Spora ich część jest negatywna i krytykująca. Więc myślę, że można powiedzieć, że dla wielu Imaginarium Theater był dużą wpadką HoYoverse. A na koniec coś może nie aż tak grubego, ale nadal bardzo uciążliwego. Bo jeśli aktywnie graliście w aktualizacji 5.1, to na pewno zauważyliście, że czegoś brakuje. A w szczególności głosów niektórych postaci. W Archon Questach tej aktualizacji byli to jedynie Kinich, Kachina oraz Ajaw, ale w main evencie 5.1 praktycznie każdy był cichy w angielskiej wersji Genshina. Jedynie głos Paimon nadal było słychać. Tak naprawdę wszystkie postacie z Sumeru były nieme w tym evencie. I naprawdę jest mi smutno z tego powodu, bo oczywiście przeklikałem cały ten event dla nagród, ale widziałem, że był on świetny, a w szczególności jego historia. Może i całej nie czytałem, ale to, co widziałem, mi się naprawdę podobało. Event ten wyglądał serio świetnie i miał w sobie ciekawe sceny, które wykraczały z tego, co mieliśmy do tej pory. Tak jak już mówiłem, brały w nim udział wszystkie postacie z Sumeru, co dodawało temu eventowi bardzo dużo. W końcu każdy mógł zobaczyć w nim swoją ulubioną postać z tego regionu i każda miała w nim swoją część. No i jeszcze ta bardzo ładna cutscenka na koniec, która była naprawdę wzruszająca z perspektywy historii Nahidy. Ale niestety, wszystko to zostało zniszczone przez właśnie brak tych voice aktorów. Od zawsze wszystkie main eventy były w pełni zdubbingowane, a to był pierwszy wyjątek od tej reguły. Samemu mi o wiele ciężej się przechodzi questy bez dubbingu i to też był główny powód, dla którego nie czytałem tego eventu. Więc bardzo szkoda, że nie było tutaj tych dubbingów, bo gdyby nie to, event tej aktualizacji mógłby się uplasować bardzo wysoko w mojej topce main eventów. Brak tych wszystkich voice aktorów był naprawdę bardzo odczuwalny, bo przy Archon Questach nie było aż tak źle. Brakowało jedynie trzech voice aktorów, a ich postacie i tak rzadko występowały w tym questie. Główni bohaterowie tego Archon Questa, czyli Citlali, Ororon oraz Capitano, na szczęście mieli głosy.
Wolę sobie nie wyobrażać, co by było bez nich. Ale niestety nie można tak powiedzieć o tym nieszczęsnym main evencie, bo został on brutalnie zniszczony przez brak voice aktorów. Szczególnie dla mnie. Jest to duża wpadka Genshina, bo tak jak już mówiłem, event ten stracił przez to bardzo dużo i sam w sobie byłby świetny, gdyby nie to. Jeśli jesteście ciekawi, czemu brakowało wtedy tych voice aktorów, to oczywiście zachęcam do zajrzenia w kartę. I to było moje 5 największych wpadek Genshina w 2024. Zanim napiszecie, że czegoś tutaj brakowało, bardzo bym prosił, abyście zaczekali na następny film o największych dramach w tym roku. Możliwe, że to, czego tutaj brakowało, będzie właśnie tam. Ale zawsze możecie napisać, jakie rzeczy według was były największymi wpadkami 2024. Zawsze z chęcią czytam wasze komentarze. Jeśli wam się spodobało, to oczywiście doceniłbym lajka oraz suba. Wpadnijcie na mojego Twittera, jeśli chcecie poczytać więcej moich wypocin. Link w opisie. Dzięki za oglądanie do końca i do następnego, już ostatniego filmu z tej miniserii. O, i obejrzyjcie poprzedni film o najlepszych zmianach, tak dla kontrastu. Ale dobra, już nie przedłużam. Cześć.